Uzależnianie skierowania sprawy do sądu od planowanego wyroku Sądu Najwyższego jest nieuzasadnione z co najmniej trzech powodów. Mianowicie, do tej pory Sąd Najwyższy oraz Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydały już bardzo istotne wyroki dotyczące tego, czy frankowicze mogą wygrywać. Te wyroki będą dalej aktualne po planowanym wyroku Sądu Najwyższego. Po drugie, Sąd Najwyższy nie będzie udzielał odpowiedzi na pytanie dotyczące tego, czy frankowicze mogą wygrywać w sądzie. Sąd Najwyższy planuje udzielić odpowiedzi na pytania związane z detalami tego typu postępowań, które mogą okazać się istotne dla sędziów, którzy procedują takie sprawy na wokandzie. Po trzecie, czekanie na Sąd Najwyższy nie ma większego sensu, dlatego że po tym wyroku do sądów może ustawić się znacznie dłuższa kolejka niż do tej pory. Dlatego ci z frankowiczów, którzy rozpoczną postępowania reklamacyjne przed wydaniem wyroku przez Sąd Najwyższy, mogą liczyć na to, że ich sprawa zostanie rozpoznana szybciej.